Już 7 maja, w piątek o 18:30 konferencja prasowa zapowiadająca galę MMA VIP 2. My tam będziemy.
Kupujcie pay-per-view. Jeżeli nie macie siana, to zabierzcie staremu z portfela te bo warto.
Już 7 maja konferencja prasowa MMA VIP. Do zobaczenia.
Wstęp na pay-per-view mojego reflinka. Zapraszam.
7 maja. Oglądajcie, będzie się działo.
Musicie to zobaczyć. W końcu zobaczymy pierwsze face to face z moim przeciwnikiem.
Wycedzić ci młota na odmulenie?